Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. siedem Ewolucyjne stadia rozwoju człowieka. Problem strachu. Z serii Kompendium Andromedan. Rozmawiałem z Morenae i Vissejusem o dojrzałości i o tym, jak się rozwijać. Kiedy to wszystko się zaczęło, nie powiedzieli mi, że będę rozmawiał z ludźmi, ani że będę musiał mówić. To dlatego, że nie przeczytałem drobnego druku w umowie. Musicie przeczytać drobny druk, ludzie. Zróbcie sobie przysługę. Tak czy inaczej, chciałem przeczytać ci, co mi powiedzieli o etapach, przez które przechodzi człowiek w rozwoju. To nie dotyczy tylko nas. Ludzie są wszędzie, nie tylko na naszym planie fizyczności, ale także na innych planach. Chcę, żebyś wiedział, że nawet jeśli ich nie widzisz, istnieje fizyczność na innych planach. To nie jest sytuacja, w której są szepczące małe chmurki z lekkim wietrzykiem i jeśli masz szczęście, jedna z nich przeleci przez ciebie i powie: cześć, jak się masz? To nie tak. To o wiele bardziej skomplikowane. Oto więc etapy ewolucji, przez które przechodzi człowiek. Wędrówka. Skąd przychodzimy, dlaczego, jaki jest nasz cel i po co zbieramy nasze narzędzia. Inicjacja, przygotowanie własnej ścieżki, każda inna i miejmy nadzieję, prowadząca do wyciszenia. Honorowanie, zrozumienie źródła naszego stworzenia. Rozpoznawanie świętości w sobie. Myślę, że to jest dokładnie to, czego uczymy się tutaj w szkole, jak rozpoznać swoją świętość. Wyrażanie intencji, uświadomienie sobie i uznanie prawdziwego celu swojego istnienia, jakim jest stworzenie siebie. Poddanie się, oddanie kontroli, aby pozwolić na podatność. Aby dowiedzieć się tego, co już jest znane. Przyjmijmy własną ciemność, wkraczając w nieznane części jaźni. Bycie i stawanie się pustką. Rozpalanie płomienia w sercu. Nawiązywanie kontaktu z samym sobą i odnajdywanie znaczącego, uczciwego rytuału. Transformacja. Wspinanie się po drabinie odpowiedzialności za siebie, aby utrzymać wizję bycia jednością, bycia wizją, która zmienia wszelkie postrzeganie. Stawanie się człowiekiem, empatia i współczucie dla wszystkich. Bycie w prawdziwie odpowiedzialnych związkach. I moi drodzy, dowiedziałem się, że dla mnie sekretem życia są relacje, ponieważ wszystkie one odzwierciedlają część nas. Kropka.
Podążanie ścieżką, integrowanie wszystkich doświadczeń życiowych. Bycie nauczycielem poprzez bycie. Usługa, odrzucenie iluzji odrębności. Całkowite podejście do życia w pokorze i radości. Kult istności. Kult istności jest tworzeniem jaźni. Isness to ich koncepcja stwórcy, do którego odnosimy się jako do Boga. Nie lubię używać konotacji Bóg, ponieważ nasze postrzeganie tego tutaj opiera się na naukach biblijnych, a Bóg w Starym i Nowym Testamencie to obaj kosmici. Problem strachu. Strach jest dużym problemem. Jest ze mną w złe dni, wiesz. Więc chciałby się z wami podzielić swoją perspektywą strachu i próbą jego zrozumienia. W waszym czasie i przestrzeni obecnie stoi przed wami wszystkimi wielkie wyzwanie. To byłby wyraz strachu. Dla każdego z was strach oznacza brak jasnego zrozumienia większości sytuacji. Zauważyliśmy na waszym świecie, że wasz świat znajduje się w najbardziej zagmatwanym punkcie historii i ewolucji. Rozumiemy waszą niezwykłą determinację i zaangażowanie, by żyć, przetrwać. Nie rozumiemy jednak waszej potrzeby tworzenia narzędzi śmierci, oczekując, że utrzymają one wszystkich w przestrzeni zrozumienia i pokoju. Zaobserwowaliśmy, że budujecie, tworzycie i planujecie w przestrzeni strachu, a nie w świadomości miłości, więc wasza obronna pozycja instytucji, które tworzą i zatrudniają, zawsze jest w stanie rozpadu i dezintegracji. Dzielimy się tym z wami, ponieważ one wysysają was i waszą ziemię z energii, zarówno duchowej, jak i materialnej. Strach zawsze musi się karmić. Strach nie tworzy się sam. Strach, który obserwujemy, jest dla nas trudny do zrozumienia. Wyczerpuje was z koncentracji na pierwotnym zamiarze. Często się do tego odwołują, ale nigdy nie powiedzieli wprost, jaki był pierwotny zamiar. Podejrzewam jednak, że chodzi o tę definicję, którą przeczytałem na początku. To jest nieuchwytne. To bardzo tajemnicza energia. Strach powstrzymuje miłość. To jest najbardziej smutne, gdy się to widzi i czuje. Jak możemy dzielić się zrozumieniem i miłością, gdy tak wielu z was powstrzymuje się przed sobą i przed sobą nawzajem? Proszę, spróbujcie poczuć te słowa. My jako rasa próbujemy wyrazić waszej rasie, że jedną z waszych pierwotnych intencji w tworzeniu waszej fizycznej rzeczywistości jest idea tworzenia i uczenia się manipulowania i wyrażania siebie poprzez fizyczność, używając waszej świadomości. To wasza świadomość jest darem I S N S.
Że I S N S wam dało i w zasadzie wszystkie rzeczy, które niosą ducha. To dar, który został zaciemniony, a co najważniejsze, zaciemniony przez strach. To tworzenie strachu jest całkowicie irracjonalne dla tego, kim wszyscy jesteście. Strach, jak my sami kiedyś jako przodkowie Lirian, staraliśmy się bronić i legitymizować powstrzymywanie miłości. Doszliśmy do wniosku, że powstrzymywanie miłości powoduje jedynie nieustanny rozpad. Odkryliśmy w naszej własnej galaktyce ruiny ogromnych ras, które osiągnęły uznanie, a które przestały istnieć. Zniszczyły same siebie po prostu dlatego, że wstrzymały miłość i wysysały samą siłę życiową ze swoich intencji i implodowały i zniszczyły swoje samostworzenie. Strach jest projekcją przeciwstawną do pierwotnego zamiaru. Pierwszą projekcją strachu jest zaprzeczenie, emocja niewiarygodnego ograniczenia. Jako ograniczenie, zaprzeczenie i strach doprowadzą do całkowicie przeciwnej rzeczywistości niż ta, którą twierdzą, że są. Strach opiera się w naszej perspektywie na niezrozumieniu własnej wartości i bezpieczeństwa. Dlaczego tak jest? Stworzyliśmy perspektywę opartą na waszej historii. Wasze liczne religie pomogły i zaszkodziły temu procesowi. Niektóre z waszych światowych przekonań przekonały wielu, że są grzesznymi stworzeniami natury. Teraz chcę tylko dodać coś tutaj. W jednej z moich rozmów z Morenae pojawiło się słowo grzech. Poruszyłem to. Urodziłem się i wychowałem jako katolik, więc byłem w pełni zindoktrynowany. Powiedział mi, że słowo grzech jest słowem, które jest przedsumeryjskie i że słowo grzech pierwotnie oznaczało defekt genetyczny. Więc może to pomoże ci w perspektywie, kiedy przeczytasz Biblię ponownie. Jeśli powinieneś ją przeczytać ponownie. Pozwól, że zacznę to od nowa. Niektóre z waszych światowych przekonań przekonały wielu, że są grzesznymi stworzeniami natury. Wasi naukowcy uczą, że wasza fizyczna forma jest zbiorem chemikaliów przypadkowo połączonych, także wszyscy jesteście przypadkiem, żyjącym bezsensownym życiem przypadku. Ludzie, pierwsza grupa istot pozaziemskich nie będzie dobroczynna, ale będą udawać dobroczynnych i będą wam mówić, że jesteśmy ich dziełem i że posiadają nas, ponieważ nas stworzyli. Prawda jest taka, że tego nie zrobili. To kolejne kłamstwo, a pierwszą grupą, która tu dotrze, będą prawdopodobnie ci z Syriusza B, którzy otwarcie się z nami skontaktują. Uwaga redaktora! Kilku kontaktowców rzekomo przekazuje informacje z Federacji, którzy mają do czynienia z tymi z Syriusza B, którzy od co najmniej trzech dekad przekazują zaawansowaną technologię manipulacyjną światowym frakcjom potęg i którzy są znani z udziału w porwaniach i manipulacji ludźmi. Są gównowarci.
Ok. Gra trwa i wielu ludzi da się nabrać, ponieważ Ziemia będzie przechodzić zmiany, a oni zejdą i powiedzą, uratujemy cię, to jest droga i tak dalej. Zasadniczo to, co zrobią, to wykorzystają naszą wolną wolę przeciwko nam samym. Ponieważ to wszystko, co masz, to twoja wolna wola. To jedyna prawdziwa suwerenność, jaką masz w tym hologramie, który nazywamy istnieniem. Jesteś, ponieważ chciałeś być. To takie proste. A jeśli nie chcesz być, możesz to również zmienić. Ale to twoja decyzja. Kontynuujmy to, co mieli do powiedzenia. Boisz się Boga, o którym pewna książka mówi, że jest kochającym i wybaczającym Bogiem, który na wieki wrzuci cię w otchłań za popełnianie błędów. To powoduje poważne zaburzenia, nie uważasz? Myślisz, w którą stronę mam iść? I nic nie robisz. To z naszej perspektywy to jest to, skąd bierze się ten strach przed niegodnością i niepewnością. Wielu w twoim świecie, Alex, zrozumiało, że strach i idea strachu są ich wrogami. Wszyscy zmagacie się między zrozumieniem a strachem, a także rozumem a strachem. Prosimy, abyście podzielili się tym ze swoją rasą. Ta walka nie jest w żaden sposób z góry ustalona. Naszym zdaniem ta walka doprowadzi wasz świat albo do pokoju i odpowiedzialności za siebie, albo do wyginięcia jako rasa. To by nas zasmuciło. Czas was teraz zwrócić. Tak więc, mając do czynienia z przemyśleniami, jakie Morena i Visso przekazali mi na temat naszej rasy, trudno było mi chcieć tu wrócić, zwłaszcza gdy zobaczyłem, jak się nawzajem traktujemy. Mieszkałem z nimi przez trzy miesiące w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Podróże w czasie to świetna rzecz. Kiedy pierwszy raz zostałem zabrany na statek Matkę Andromedan, który miał dziewięćset mil średnicy i całkowicie niezależne światy, musiałem nosić pas, który utrzymywał moją fizyczność w całości, abym mógł spędzić z nimi ten czas. Statek, na którym byłem, miał dwadzieścia cztery różne poziomy, a w środku tego statku jest park, który ma dwadzieścia jeden mil z każdej strony, z drzewami i wszystkim. Używają rozległej technologii w hologramach i mogą dosłownie tworzyć swoje wschody i zachody słońca. Drzewa i rośliny rosną, ponieważ to hologram, ale jest prawdziwy, mimo że tworzą go za pomocą technologii. Uczą swoje dzieci w środku tych parków. Wszystko odbywa się w naturze, bardzo podobnie do tego, jak robili to rdzenni Amerykanie.
Pierwszy raz, gdy szedłem statkiem, korytarzem i do tej ogromnej przestrzeni, dzieci, które tam były, odsunęły się ode mnie. Byłem naprawdę zraniony, a Morenae powiedział mi, to nie ty. Uczyliśmy ich o twojej rasie. Uwaga redaktora, później poprosiłem Alexa, aby to wyjaśnił, a strach, który odczuwały dzieci, miał charakter intelektualny, intelektualne unikanie. Rasa Zenetaen z Andromedy jest w istocie rasą małych spocków i nie reaguje w ten sam sposób, co ludzie na Ziemi. Dla dzieci reprezentowałem naszą rasę. Robię, co mogę, ale mam też swoje własne rzeczy do zrobienia. Więc się uczą i jestem zdumiony, że wciąż chcą tu wracać i pomagać. Więc, jak powiedziałaby Val, nadszedł czas na nowy paradygmat. Myślę, że to właśnie dzieje się tutaj w szkole z wami, tymi przed wami i tymi, którzy przyjdą po was. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.